Halo, siemano, dzień dobry, z tej strony Polstar, witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale. No i dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się ciekawym zadaniem, myślę. Zobaczcie, no właśnie, <laughs> tutaj mamy właśnie tą anomalię GRE i ta anomalia GRE to jedno, a drugie jest tu. Spotkałem człowieka, który twierdził, że jego krewni wykorzystują kosztowności jego zmarłego ojca jako ofiarę dla pewnej zarażonego wieża, że potrafi on wskrzeszać zmarłych. Zrozpaczony mężczyzna poprosił mnie o odzyskanie rodzinnych pamiątek. I tak się niefortunnie składa, że te pamiątki są właśnie, kurwa, w zarażonej strefie. Niestety, ale pokonajmy sobie najpierw tą anomalię GRE.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
No jestem zajebiście ciekawy, co to takiego jest. Jaka tu będzie nas anomalia czekać? No i mamy to! Cóż to takiego ciekawego, co? Chodź tu. Chodź tu do mnie, kotku. I jeb. Poszedł. Ależ tu będzie volatile zaraz. Wow, tu jest. Dawaj. O. Pyk. Pyk. Anomalia GRE na poziom 5. Proszę bardzo, chodź tu. Kurwa, palę się. Nie zauważyłem. Ale dobra, może się uda. O, panie! No, to tutaj to jest dopiero. Okej. Dobra. Ty, ona nadal żyje. O Boże. No to nieźle. Jeb. Dobra, udało się. Gdzie ta anomalia? Gdzie ta anomalia? Gdzie ta anomalia jest? Ale właśnie, po pierwsze, tutaj jeszcze trzeba wziąć sobie ten inhibitor, wiadomo. No, pyk, dobra.
Dobra, dwa inhibitory, zajebiście. No i już lecimy, słuchajcie, w wytrzymałość. Bo to nam... O. To nam się bardzo przyda. Tak, wiem, odzyskaj kosztowności. Zaraz je odzyskamy, spokojnie. Ale najpierw. <laughs> Dobra. Uleczmy się zatem i ruszajmy. Dobra. Pyk. Weźmy sobie jeszcze tylko to tutaj. Bo ja tutaj chciałem jeszcze wejść. Aha, dobra, tutaj nie mogę. Nieważne. Lecimy, dobra. 20 metrów, tak? No to gdzie to jest dokładnie? W którym to jest miejscu? Tutaj? Chodziło tutaj? Coś jest. Tak, o to chodziło, dobra. Spoko. Tylko że to jest... To jest jedna, a druga? Tam jest. O! Ty, ale jego bym chciał właśnie. O, jego potrzebuję. Dobra, sprinter złapany, jest dobrze. Daj mi te, o właśnie rzeczy. 30 metrów. Druga. No okej, dobra.
Mam wszystko.
Dobra, zaktualizowano cel, proszę bardzo. Przy okazji raz, że zdobyliśmy sobie inhibitor. A dwa. Czekajcie, bo czy mi się... No, dobra. Ale właśnie, tutaj jest... Aha, nie, dobra. Gdzie jest kolejna anomalia? Gdzie jest kolejna anomalia w ogóle? Tutaj. A tu jest wyjec. Zajebiście.
Czekajcie, mogę go ściągnąć łukiem, tak. Widzicie? Pościg dobiegł końca. I teraz hyc. Przeszukaj. Pyk, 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 pyk. Tam jest kolejny wyjec. Dawaj. Mamy kolejnego wyjca. Pyk. Dobra, spierdalamy stąd. Ale fajna zabawa. <coughs>
Dobrze ci tak, sukinsynu. Mój brat prawie przez ciebie zginął. Nie chciałem, by stała mu się krzywda.
No i właśnie.
Ale stała się. Przez ciebie.
Co teraz? Zabić, nie zabić?
Przestań wciągać innych w te swoje brudne interesy. Jeśli tylko się dowiem, że znowu to robisz, to cię wydam.
Hej!
A ty kto? Kolejny chłopiec na posyłki tego głupca? Chrzanić to. Mam to gdzieś. Idę stąd.
Co tu się dzieje? O czym on mówił?
Widzisz, przed upadkiem byłem aktorem. Nie najlepszym. A kiedy zabrakło sceny, wylądowałem na ulicy i zostałem oszustem. Ale w tym też nie jestem zbyt dobry. Bo jak byłem biedny, tak jestem.
Wszystko, co mówiłeś o ojcu i rodzinie.
Było kłamstwem. Musiałem cię przekonać, żebyś odzyskał dla mnie kosztowności. Legenda o tym stworze jest prawdziwa. Tak samo jak bandyci, którzy wymyślili ją, żeby wrobić ludzi w składanie swoich rzeczy w ofierze. Potem przychodzą i je zabierają.
No tak.
Nie mogłem tam iść i ryzykować, że mnie przyłapią, więc postanowiłem wysłać kogoś innego. Jestem chciwym, leniwym skurwysynem. Czego ode mnie chcesz?
Przynajmniej w tej kwestii jesteś szczery.
Próbuję. Czasem. Jak teraz. Przetrwałeś wyprawę. Zachowaj łupy w zamian za swój trud. Dla mnie kurtyna już zapada. Być albo nie być. Oto jest pytanie.
<laughs> Fajnie udaje.
Jest li w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy też stawiwszy czoło morzu nędzy, przez opór wybrnąć z niego, umrzeć, zasnąć i na tym koniec. Gdybyśmy wiedzieli, że raz zasnąwszy, zakończymy na zawsze boleści serca. No? Jak?
No, gdybyś miał drugą pracę, to radziłbym jej nie rzucać.
<laughs> <laughs> No właśnie, cały czas ten wątek gońców nam się tutaj odpala z powodu tego, że właśnie... Kurwa mać, wyjedz. Dawaj go. Pyk. Dobrze. Patrzcie, załatwiłem wyjta jednym strzałem. Pyk. Źródła hałasu, dobra. Cały czas ten wątek gońców się odpala. Odbierz nowe zlecenie od Discrolla. To tym zajmiemy się w ogóle na tym. Na live'ie. A ja chcę w ogóle ten. Specjalistyczna opieka THV. Uderzymy 300 metrów do tamtego, tego może się jednak prześpimy do nocy. Bo to jest jedyne miejsce, w którym możemy się przespać do nocy, tak blisko anomalii. Więc...
Kłopotów
No i teraz. Mamy 300 metrów.
Paruje całe życie, a potem i tak dostaje raka albo innego zawału.
Czasem cię nie rozumiem. Rozchmurz się. Wyglądasz jak śmierć.
Tylko czego ja nie mam tego tu? A, tu! Okej. Dobra. Najlepiej jest... Wiadomo, najlepiej jest w ogóle zawsze poruszać się po dachach.
Muszę ci coś powiedzieć. Nie obraź się.
No to lecimy sobie dachem. Tędy sobie polecimy, o. Mamy 200 metrów, dobra. 213 metrów. Mamy skrzynunię, otwórzmy ją sobie. No właśnie, dobra. Okej. Dobra. Możemy znaleźć wiele kosztowności w takich miejscach.
140 metrów, dobra. O kurwa, wyjedz. Nie, to ja to spierdalam stąd w takim razie. To jest bardzo dużo wyjców, nie? No kurde, całe mnóstwo, nie? Które tylko czekają, by rozpocząć pościg. No już chuj. Mamy przesrane. Chociaż może zdążymy zawalczyć jeszcze z anomalią? Może? Nie wiem.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
No, w każdym bądź razie muszę się gdzieś schować. O, ty, dawaj. A nie mogę tutaj wejść? O kurwa, dobra. Ja pierdolę, patrzcie, co tu się dzieje, ile tu jest wyjców, nie? To jest chore, nie? To jest takie oblężenie. No patrzcie się na to, to tutaj te konwoje, to wszystko. Pierdalam stąd. Nie, no zajebiście, nie?
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
O Jezu. Już drugi, ta? Dobra. No i dobra, i tutaj się gdzieś ten. Tutaj się gdzieś skitramy, o, pyk, pyk. To i tak nic nie, o. Ta latarka, o. Ta latarka ich tutaj zabija. No to sobie... No to teraz to sobie... Bardzo polepszyłem sobie teraz, naprawdę. No tak, jeszcze lepiej. Poziom trzeci, co nie? Genialnie. Tylko czy ja zdołam to przeżyć? Najwyraźniej wychodzi na to, że tak. Trzeci poziom. Mamy to. A że mamy 22:25.
Patrzcie na to, to już są te przemieńcy, nie? Przemieńce. Ogromne, wstrętne, paskudne przemieńce. Aha, dobra, no nie, no tak, no tutaj nawet nie będę chodzić. Bo patrzcie, tylko wyruszę i już pościg się rozpoczął. Ja pierdykam. Dobrze, że szybko możemy wskoczyć tutaj. I nie ma problemu. Ale kurde. Musimy jakoś dotrzeć do tej anomalii, bo to jest... Musimy jakoś dotrzeć do tej anomalii, ale nie do końca wiem jak. To tam punkty umiejętności, to wiem, ale nie wiem za bardzo, jak mam do tej anomalii dotrzeć, żeby nie włączyć alarmu, nie?
Myślałem, że nie ma nic gorszego niż zarażeni. Dziś już sam nie wiem. Ci renegaci.
Tutaj mają swoje obozy i w ogóle wszystko. Może właśnie to jest jakiś sposób na ominięcie tutaj niektórych tych. Może ta. Mamy 100 metrów. Dobra. Pieprzyć to. Ale dobra. 120 metrów, co nie? O właśnie, teraz już ją widzę. Pojawiła mi się na horyzoncie właśnie.
Co do cholery wyprawia zaopatrzenie? Dostarczenie
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Jest! Nareszcie. Gdzie to dokładnie było? 34 metry. Czyli co? Aha, o to chodzi. Okej. Dawaj to. Anomalia. Jep. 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 To wszystko. <laughs>
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Dobra. No do niektórych, kurde, anomalii naprawdę jest przejebanie trafić. <laughs> Ale dobra, uda się, udało. Ale możemy zyskać dzięki temu, kurde, pełno rzeczy. Pierwsza 11, co nie? Środek nocy. Środek nocy. Wybiła trzecia na zegarku. <laughs> Dobra. No, no. Patrzcie, ile ich tutaj jest, nie wierzę w to.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Dobra.
Oby Jack Matt zajął się tymi przeklętymi renegatami. Nie chcę, żeby moje imię wyryto na jakimś pomniku na ulicy.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku, także dziękuję wam za to, że byliście tutaj razem ze mną, że oglądacie moje serie. Wielkie dzięki. I cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej, hej.